Hej, cześć, witajcie z tej strony Filip106, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Henry Stickmin. I tak, w dzisiejszym odcinku chcę wam tylko powiedzieć, żebyście zostawili około, powiedzmy tak, gdzieś tak, powiedzmy 4 łapeczki w górę, bo tak, bo chciałem będzie więcej gierek tego typu. Dobra, zanim zaczynajmy, w takim razie dzisiaj będziemy teraz Infiltrating the Airship, epizod trzeci. Więc dobra, zaczynamy. Więc dobra.
Well, well, look who finally decided to wake up.
Well, well, look to find, decide to wake up.
You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job.
Okej.
We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan.
Okej.
We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes.
A, bo jakbyście się pytali, dlaczego taka grafika jest tej gry, to jest wina tylko tego, ponieważ mam tą grę pobraną.
You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges.
Tak jakby, czyli jej w internecie nie mam.
Attempted robbery, breaking yourself out of prison, even stealing a Tunisian diamond.
Tak jakby przez internet. Tylko jest normalnie. Tutaj muszę trochę grać, muszę trochę ściszyć tutaj, bo ten.
We've got quite a lot of counts on you.
I ogólnie po prostu gra jest tak jakby po prostu pobrana na mój komputer, czyli mam pliki.
Do this job right, and we'll drop all charges against you.
Więc no.
Charlie here will be bringing you close to the airship.
Dobra.
The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man.
Okej.
Hey, how do you want me to bring you in?
A, zróbmy tak. Ej, to zadziałało. <clears throat> No to już tak trochę średnio.
Hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing.
Aha. Okej. Okej, muszę trochę się jeszcze bardziej ściszyć, ale <clears throat> szczerze mówiąc to zacznijmy jeszcze raz. Tutaj szybko przewiniemy już tutaj tą cutscenkę.
Well, well.
Skip. Dobra. Okej. Wait. Poczekajmy. Poczekajmy. Po prostu. No. Kurde, opłacało się jednak. Komputer. Okej. I cyk. Cyk. Dobra, nieźle. O kurde. <laughs> Wenty, przez jak tajny agent będziemy robili, jak tajny agent. Dobra. <clears throat> Okej. Zróbmy teleporterem. Nie wiem, czy to zadziałało, szczerze mówiąc. I przepraszam, abyście mieli takie, trochę takie te. Ale no. Nagrywam to wieczorem. Zaczarowany ogórek. Zaczarowany ołówek. Okej. Okej. Tak też można. Dobra. Szczerze mówiąc, trochę przypał jest. Siema. Maciek. <laughs> Zróbmy tak. Pepe. Zróbmy tak. To jest good plan. To jest naprawdę dobry plan, powiem wam, drodzy widzowie. To jest zarąbisty plan. Być kartką. O, ps. Dobra. O, Garry's Mod. Dobra. To nie. To nie to. <clears throat> Szkurde.
Hey, you, stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault?
Alarm włączyliśmy.
He's gone rogue? All right, move to plan B. Call in reinforcements and move in. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here. Sorry, guys.
Dobra. Okej, mamy przypał. Zróbmy, powiedzmy, że armor. Okej. Przeżyło. Jakimś cudem. Dobra.
Move out, man. Let's go. Come on now.
Spy.
Wilson, we've got to get out of here. We've got chaos at our front doorstep.
Dobra.
We're not built to deal with this, man.
Powiem wam, szczerze mówiąc, śmiesznie.
Evacuate.
Ta gra jest naprawdę śmieszna. Dead. To był jednak zły pomysł.
Goodbye.
To był zły pomysł. Chodźmy tej użyjmy. Elowina. Dobra, to też jest zły pomysł. Gaben. Okej. Mamy Gabena. Podejrzanet. Okej. Tutaj powiem wam tak, drodzy widzowie, że jeśli mi tu wyskoczy dupny Gaben, to się trochę zdziwię. Program Gaben po prostu przestał działać. Okej. Lecimy dalej. Dobra.
There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Toppat clan will be history.
Okej. Okej. Dobra.
Orders, Captain? Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble.
Dobra. Puścili nas. Fajnie. Okej, bardzo fajnie. Już w następnym odcinku tak naprawdę będziemy robili, powiedzmy, inne zakończenia. Postaramy się zrobić inne. Więc no. Jakbyście słyszeli mojego brata w tle, to przepraszam bardzo, ale niestety ja nagrywam, a on nie może być cicho, bo musi grać. Choć jest 22:47. I zaraz odcinek też kończę. Ała. Dobra, powiem wam, nie chce mi się tego robić zbytnio. Więc zróbmy, o, udajmy martwego.
He's Grigori. Yeah, you know new one, Henry? He's dead. Yes.
Put him with others.
Okej.
Okay.
Okej.
Oh no no.
Okej. To chyba nie to. No, też tak sądzę. Dobra. Hide. No, dobra, nie wyszło tak, jakbym chciał. Akrobacik. Siup, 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 siup. Dobra.
Our room is prepared to climb.
Bardzo dobrze wyszło, powiem wam.
Nine. Wow.
Hej, ty, stój. O kurde. Nie będę wam.
Who's there?
Okej, gdzie on zniknął? A, tu jest, kurde.
Sir, I got a message.
Yes, go ahead.
Yeah, it looks like Henry Stickman.
Okej.
Stickman. Yeah, Henry Stickmin has escaped. Still there?
Okej.
Attention. We have an escaped convict. He's last seen heading towards the surface. Do not make me do this myself.
Dobra. Pójdźmy do tego typa. Okej. Fajnie poszło.
He's up there somewhere.
Bardzo fajnie, powiem wam teraz, widzowie.
Cannot let him get escape. Oh, nice hat.
Super.
You want to trade hats?
Kostium.
Yours looks so nice. Frosty's escaping.
Może nie.
You want to trade
Użyjmy ciężaróweczki. To będzie najlogiczne chyba. Najlogiczniejsze będzie to. Okej. Dobra, zapatrzyłem się.
Brać karty i
Zapatrzyłem się. Dobra. Szyk. Szyk.
No, bo nam się
Może nie to. Dobra. Okej. Powiedzmy, że tak slam. Schowajmy się. No a, jednak nie. No to też nie był zbyt dobry pomysł.
I have to say, I am impressed.
Zbytnio, powiem wam.
Really, I am.
To nie był zbytnio dobry pomysł, ale...
You're the first person to escape the...
<laughs>
I tu.
I have to say, Henry, I'm impressed.
No nic, nie wyszło wtedy tam też.
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
No nic.
Got two options here, Henry.
Nie możemy użyć teraz
Or you return with us.
airbag.
Po co?
<laughs> To było dobre. To było dobre, powiem wam.
I have to say, Henry, I'm impressed.
To było naprawdę dobre i śmieszne.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Chodź, dobra.
To było śmieszne.
Got two options here, Henry.
Uuu.
Stay in there. You made the right choice.
A ty ją wziąłeś.
Dobra, nie wyszło tak, jak też bym chciał. Nie wiedziałem, co to robi, szczerze mówiąc.
I have to say, Henry, I'm impressed.
Dobra. Nie wiedziałem.
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Okej.
Uciekamy.
Nic tutaj nie róbmy.
Got two options here, Henry.
Może coś innego się pojawi.
Stay in there, or you return with us back to the What's it going to be, Henry?
Coś tutaj na dole. <clears throat> Czy coś w tym stylu?
Well, that's just too bad.
No nic.
All right, everyone back to work. I will not forget about this.
Nie tu, nie tu, nie tu.
Okej.
Coming out
Aha.
<clears throat> No i się puściliśmy.
Chodź.
I jesteśmy już wolni.
Jednak tam chodźmy.
Tym, ty, ty, tym, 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 powiem wam. Udało się.
Bo tam była ta karta.
Udało się pięknie.
No, jedziemy.
Pięknie się udało. I teraz lecimy ostatnią misję.
Chodź, chodź.
Ostatnią misję.
Wejdź tu.
Okej. Musiałem na chwilę włączyć mikrofon. Aha, to już jest koniec. Dobra. Tutaj jak widzicie jeszcze nie zrobiłem wszystkiego. A nie, jednak ostatnim zostało. Dobra. Tego jeszcze nigdy w życiu nie robiłem, nie grałem w to nic. Więc nie wiem. Ale chyba muszę mieć tutaj skończone tutaj jakieś rzeczy. Tak, tak, chyba muszę mieć tutaj. Dobra, drodzy widzowie, w takim razie to będzie na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć. Hej, hej.